Czas na bajkę, Honorowy Julek. Słońce stało nad osiedlowym boiskiem jak żółta piłka zawieszona na niebie. Kibice, rodzice, rodzeństwo i sąsiedzi tworzyli żywy, kolorowy tłum. Julek, dziesięciolatek o potarganych brązowych włosach i piegach na nosie, przyklęknął, by poprawić sznurówkę. Serce tłukło mu się w piersi jak piłka odbijana o mur. Orły, gramy swoje! Krzyknął trener. Mecz z Wilkami był wyrównany. Na tablicy migotało dwa do dwóch, a do końca trzy minuty. Kacper, najlepszy kolega Julka, podał mu prostopadłą piłkę. Julek wystartował jak sprężyna, ominął obrońcę i zbliżał się do pola karnego. Wtedy obok niego ktoś się potknął i runął na murawę z głośnym au! Sędzia zagwizdał. Karny! Zadecydował, wskazując na wapno. Boisko zatrzęsło się od okrzyków. Kacper uśmiechał się od ucha do ucha, bramkarz Wilków złapał się za głowę. Julek stanął nad piłką. I w tej samej chwili poczuł ukłucie w brzuchu. Nikt go nie dotknął. Upadek rywala był przypadkiem. Wziął wdech. Spojrzał na trenera, na kolegów, na tatę w tłumie. Potem podniósł rękę. Panie sędzio, to nie był faul. Nikt mnie nie kopnął. Cisza. Słychać było tylko trzepot chorągiewek i szum liści. Kacper syknął. Jul, co ty? Sędzia ściągnął brwi, ale skinął głową. Karny odwołany, rzut sędziowski. Mecz zakończył się rzutami karnymi. Orły przegrały jednym strzałem. Gdy odchodzili z boiska, Julek poczuł, jak ktoś szturcha go w ramię. Mieliśmy puchar na tacy, mruknął jeden z kolegów. Kacper milczał, ale jego mina mówiła wszystko. Julek przełknął gorycz. Smakowała jak woda z piaskiem. A jednak w środku czuł dziwny spokój. Jakby ktoś zapalił mu w sercu ciepłą lampkę. W środę w czwartej B panował niezwykły spokój. Zwykle sala dudniła od śmiechu, stukotu krzeseł i szeptów. Ale tego dnia wszyscy siedzieli cicho. Jakby nagle ktoś nacisnął przycisk wycisz. To miał być sprawdzian z ułamków, a dla wielu dzieci to brzmiało jak kara. Pani Aneta rozdała kartki, stukając obcasami po podłodze. Na jej twarzy gościł uśmiech, ale w oczach czaiła się czujność. Pamiętajcie, kochani, liczy się samodzielność. Błędy są po to, żeby się z nich uczyć, powiedziała melodyjnym głosem i odsunęła się do swojego biurka. Julek, w swojej szarej koszulce i czerwonych trampkach, spojrzał na pierwsze zadanie. Dodaj trzy ósme i jedna czwarta. Serce mu przyspieszyło, ale tylko trochę, to akurat umiał. Zapisał wspólny mianownik, dodał licznik i uśmiechnął się do siebie. Proste. Drugie zadanie było trudniejsze. Od siedem dwunastych odejmij pięć osiemnastych.
Julek zmarszczył brwi. Zaczął próbować. Liczył w głowie, ale liczby zaczęły mu tańczyć przed oczami. Nagle obok rozległo się ciche pst. To Kacper. Uśmiechnięty, z błyskiem wokół. Wsunął mu pod ławkę małą, starannie złożoną karteczkę. Na niej cały zestaw gotowych wyników. Dla pewności. Nikt się nie dowie, wyszeptał. Julek zawahał się. Ta kartka kusiła jak deser przed obiadem. Dla pewności, powtórzył w myślach. Jak łatwo brzmiały te dwa słowa. Wystarczyłoby jedno spojrzenie i stres minąłby jak ręką odjął. Przez chwilę czuł, jakby w środku miał dwóch Julków. Jeden mówił weź, przecież nic się nie stanie. Będziesz miał lepszą ocenę. Mama się ucieszy. Drugi odpowiadał, ale wtedy to nie twoja ocena, tylko tej karteczki. A czy chcesz, żeby kartka miała piątkę? Czy ty? Julek wypuścił powietrze, sięgnął po ściągę i wsunął ją z powrotem w stronę Kacpra. Nie, dzięki, szepnął. Chcę wiedzieć, co naprawdę umiem. Kacper spojrzał na niego jak na kosmitę. Serio? Po wczorajszym meczu? Ty masz jakieś wyższego rzędu zasady? Skrzywił się. Nie, mam tylko spokój w głowie. I to mi wystarczy. Odparł Julek i wrócił do kartki. Pochylił się, kreślił kreski ułamków, zamazywał, poprawiał, kasował. Czuł, jakby walczył na murawie, tylko zamiast piłki pod nogami miał liczby w zeszycie. Nie zawsze trafiał do bramki, ale próbował uczciwie. Dzwonek przerwał ciszę niczym gwizdek sędziego. Kartki zostały zebrane, a dzieci rozgadały się, jakby pękła tama. Głupi jesteś, Julek, mruknął Kacper. Masz piątkę na tacy i ją wyrzucasz. Może, ale wolę dostać trójkę, która jest moja, niż piątkę, która do mnie nie należy. Odparł spokojnie Julek. Pani Aneta odprowadziła go wzrokiem. Na jej twarzy pojawił się ledwo widoczny uśmiech. Ten, który rezerwowała tylko dla tych uczniów, którzy robili coś naprawdę ważnego. Nie dla ocen, nie dla punktów, tylko dla siebie. Zapach pomidorowej unosił się w stołówce jak obietnica dobrego popołudnia. Dzieci ustawione w długą kolejkę rozmawiały, przepychały się, ktoś opowiadał dowcip o ogórku, a ktoś inny chichotał, bo wlał sobie kompot na rękaw. Łoskot sztućców, gwar rozmów i skrzypienie krzeseł mieszały się w typową, stołówkową melodię. Nagle, w tym chaosie, rozległ się cichy płacz. Pierwszoklasista w pasiastym sweterku stał przy wejściu, skulony, jakby chciał zniknąć. W oczach miał łzy, a na podłodze obok niego leżała kanapka owinięta w papier.
Co się stało? Spytał Julek, który właśnie przechodził z tacą w rękach. Chłopiec wskazał drżącym palcem. Moja kanapka spadła, a ten pan powiedział, że teraz jest jego. Panem okazał się szóstoklasista, wysoki, z imponującą fryzurą postawioną żelem, pewny siebie. Trzymał kanapkę jak trofeum, śmiejąc się do kolegów. Znalazłem. Jest moja? Prawo dżungli! Zakomunikował, jakby wygłosił ważne hasło. Julek odłożył tacę na parapet i stanął naprzeciw niego. Serce biło mu szybciej, ale głos miał spokojny. Stołówka to nie dżungla. To jego kanapka. Widziałem, jak mu spadła. Szóstoklasista zmrużył oczy i zrobił krok bliżej. A co jak nie oddam? Chcesz się ze mną kłócić? Dookoła powoli tworzył się krąg ciekawskich. Dzieci z innych klas przystanęły z tackami, szeptały między sobą. Jedni parskali śmiechem, inni patrzyli z podziwem, że młodszy odważył się odezwać do starszego. Julek poczuł, jak policzki mu płoną. Mógł się cofnąć, udawać, że go nie ma. Ale coś w środku mówiło mu jasno. Nie odpuszczaj. On jest silniejszy. Ale to nie znaczy, że ma rację. Jak nie oddasz, to i tak będzie jego kanapka, tylko w twoich rękach, powiedział, patrząc starszakowi prosto w oczy. Zapadła chwila ciszy. Szóstoklasista patrzył na Julka, jakby zastanawiał się, czy się śmiać, czy się denerwować. Wreszcie westchnął, wzruszył ramionami i wepchnął kanapkę Julkowi w rękę. Masz, ale nie myśl, że ja się boję. Nie myślę, odparł spokojnie Julek. Myślę, że potrafisz być fair. Kilka osób klasnęło cicho, inni uśmiechnęli się pod nosem. Pierwszoklasista otarł oczy rękawem i uśmiechnął się nieśmiało. Julek kucnął, podał mu kanapkę i powiedział: proszę, twoje jedzenie wraca do właściciela. A teraz chodź, zjemy razem. Na tacy Julka wylądowały dwie miski pomidorowej. Jedną podał pasiastemu. Ale ja nie mam pieniędzy, wyszeptał chłopiec. Nie szkodzi. Ja stawiam, uśmiechnął się Julek. I tak usiedli razem przy stole. Wokół gwar trwał jak zawsze, ale w sercu Julka zrobiło się ciepło, jakby ta zwyczajna pomidorowa miała smak czegoś wyjątkowego, smaku sprawiedliwości i odwagi. Popołudniowe słońce chyliło się ku zachodowi, malując osiedlowe bloki na złoto. Na podwórku dzieci grały w piłkę, jakby jutro nie miało być szkoły. Śmiech, tupot butów i okrzyki podaj rozbrzmiewały między trzepakiem a ławkami. Julek przejął piłkę i pobiegł wzdłuż chodnika. Czuł, jak wiatr rozwiewa mu włosy, a piłka toczy się jak przyklejona do jego buta. Julian, strzel! Krzyczał Kacper. Julek zamachnął się i kopnął mocno. Piłka wzbiła się w powietrze wyżej niż planował.
Poleciała ponad trzepakiem, nad krzakami i nagle trzask. Z okna na parterze poleciały kawałeczki szkła, które w słońcu wyglądały jak deszcz kryształków. Chwila ciszy była ogłuszająca. Potem wszyscy zaczęli mówić naraz: o nie! Uciekajmy! Nikt nie widział. Kacper złapał Julka za rękaw. Chodź! Szybko! Jak się dowiedzą, że to my, dostaniemy szlaban do osiemnastki. Julek stał jednak jak wryty. Serce biło mu jak oszalałe, ale coś w środku szeptało. Nie możesz udawać, że nic się nie stało. Spojrzał na resztę chłopaków, którzy już chowali piłkę za ławką. To nasza piłka uderzyła, powiedział w końcu cicho, ale stanowczo. Musimy się przyznać. Zwariowałeś? Lepiej udawać, że to ktoś inny, prychnął starszy kolega. Julek jednak wziął głęboki wdech i ruszył w stronę klatki. Za nim niechętnie poszli Kacper i reszta. Przy drzwiach stał pan Marian, dozorca, z miotłą w ręku. Na jego czole błyszczała kropla potu, a spojrzenie było twarde jak betonowa posadzka. To wy? Zapytał surowo, wskazując na rozbitą szybę. Chłopcy milczeli. Kacper spuścił głowę. Wtedy Julek zrobił krok do przodu. Tak, panie Marianie, to nasza piłka. Przepraszamy. Posprzątamy i pomożemy w naprawie. Możemy w weekend zbierać puszki na złom albo myć klatkę. Kacper spojrzał na niego z niedowierzaniem. Po co on to mówi? Teraz na pewno będzie kara. Dozorca zmrużył oczy, ciężko westchnął i oparł się o miotłę. Wiecie, że ta szyba kosztuje? I że mogłem już dawno wyrzucić was z boiska? Zapytał poważnie. Wiemy, odparł Julek, prostując się. To było przez nas. Nie chcę, żeby ktoś inny za to oberwał. Pan Marian jeszcze chwilę mierzył ich spojrzeniem. Potem jego twarz złagodniała. Dawno nie słyszałem od dzieciaków takich słów. Dobra, tu macie rękawiczki. Posprzątajcie to i zostawcie mi numery do rodziców. Pogadamy. A wy jutro umyjecie klatkę. Zgoda? Zgoda, odpowiedział Julek. Chłopcy odetchnęli z ulgą. Kiedy później zamiatali kawałki szkła, Kacper nachylił się do Julka i wyszeptał: Wiesz, że mogliśmy po prostu powiedzieć nic nie wiemy? Tak by było łatwiej. Julek odłożył miotłę i spojrzał na przyjaciela poważnie. Łatwiej nie znaczy lepiej. Jakbyśmy skłamali, szkło zostałoby nie tylko na podwórku. Zostałoby w nas, a to bardziej kłuje niż odłamki. Kacper długo milczał. W końcu przyznał cicho: Może masz rację. Ale wiesz, Julek, ty naprawdę lubisz wszystko utrudniać. Nie, ja robię tak, żeby potem spać spokojnie, uśmiechnął się Julek, zbierając ostatnie kawałki szkła do wiadra.
W piątek, gdy lekcje już się skończyły, Julek i Kacper szli razem na przystanek. Słońce przypiekało asfalt, a wiatr przewracał kartki z reklamami na słupach. Kacper tupał nogą w betonową kostkę, jakby chciał ją rozbić. Julek, wtopiłem kasę, którą miałem na prezent dla mamy, powiedział w końcu zgrzytliwym szeptem. Dali mi na urodziny, miałem kupić jej kolczyki. I nie wiem, czy mi wypadła, czy ktoś zabrał. Ale nie mam. Pomyślałem, że powiem rodzicom, że mnie okradli. Julek odwrócił się i spojrzał mu w oczy. A jak zapytają, gdzie i kiedy? Spytał łagodnie. Co powiesz, że na ulicy? W autobusie? A jeśli dopytają, kto to widział? Będziesz wymyślał kolejne historie i pamiętał własne wymysły. To cięższe niż dźwiganie tornistra w upał. Kacper zacisnął pięści. No to co mam zrobić? Pożyczę ci, zaproponował z uśmiechem Julek. Ale i tak musisz się przyznać. Prawda boli raz, a kłamstwo codziennie. Kacper prychnął, odwrócił się plecami i udawał, że ogląda rozkład jazdy. W głowie miał galop. Jeden głos mówił: przyznaj się. Drugi: nie rób tego, będzie wstyd. Wieczorem telefon Julka zawibrował. Wiadomość od Kacpra. Powiedziałem. Było ciężko. Mama patrzyła na mnie długo, aż miałem ochotę zniknąć pod podłogą. Tata westchnął, zdjął okulary i usiadł przy stole. Myślałem, że zaraz będzie krzyk, ale nie. Powiedzieli tylko: każdemu się zdarza, ważne, że mówisz prawdę. A ja czuję się lekki, jakby ktoś zdjął mi worek z kamieniami z pleców. Julek odpisał: wiedziałem. I uśmiechnął się szeroko do ekranu jak do przyjaciela, którego właśnie uratowało jedno odważne przepraszam. Następnego dnia Kacper przyznał szeptem: gdyby nie ty, wpakowałbym się w takie kłamstwo, że nie wyszedłbym z tego miesiącami. Od kłamstw zawsze szybciej się męczysz niż od biegania, odparł Julek z uśmiechem. Ale patrz, jeszcze trochę i też będziesz honorowy jak ja. Oj, nie przesadzajmy, zaśmiał się Kacper, ale w oczach miał wdzięczność, której nie potrafił ukryć. W szkole trwał dzień sportu. Taka coroczna impreza, żeby uczniowie się zintegrowali i trochę rozruszali po wakacjach. Na boisku rozstawiono stacje z różnymi konkurencjami. Tor przeszkód, rzuty do kosza, sztafeta, a także konkurs przeciągania liny. Klasa Julka zgłosiła się prawie do wszystkiego. Najwięcej emocji wzbudzał jednak bieg sztafetowy, bo zwycięska drużyna miała dostać nową piłkę do używania na wyłączność dla ich klasy. Wszyscy chcieli wygrać.
Julek biegł na ostatniej zmianie. Gdy odbierał pałeczkę od kolegi, zauważył, że chłopiec z drużyny przeciwnej potknął się i upadł. Pałeczka wypadła mu z ręki, potoczyła się w bok. Sędzia nie zauważył, bo właśnie zerkał na zegarek. Koledzy Julka zaczęli krzyczeć: Biegnij, Julek, mamy to w kieszeni. Ale Julek zawahał się. Wiedział, że jeśli teraz pobiegnie prosto do mety, to wygrają. Tylko że nieuczciwie, bo tamten chłopiec nie miał szans podnieść pałeczki i dogonić reszty. Spojrzał na nauczycielkę, potem na klasę, a w końcu na leżącego rywala. Zamiast pędzić do mety, podniósł rękę i zatrzymał się. Proszę pani, on się przewrócił i zgubił pałeczkę. Wyścig trzeba powtórzyć. Zawołał głośno. Na trybunach rozległ się gwar. Jedni gwizdali, inni bili brawo. Kacper złapał się za głowę. Julian, ty to masz wyczucie czasu na bohaterstwo. Przecież mogliśmy wygrać. Sędzia skinął głową i nakazał powtórkę biegu. Tym razem Julek dał z siebie wszystko. Ich drużyna ostatecznie zajęła drugie miejsce. Piłka powędrowała do innej klasy. Po zawodach Julek siedział na krawężniku, jeszcze zdyszany. Kacper usiadł obok niego, podał mu bidon i powiedział cicho. Wiesz, na początku miałem ochotę się na ciebie wściekać, ale potem pomyślałem, jakbyśmy wygrali tamtym sposobem, to ta piłka zawsze przypominałaby nam, że to nie była prawdziwa wygrana. Julek uśmiechnął się i upił łyk wody. No właśnie, czasem większą wygraną jest to, że możesz ze spokojem spojrzeć sobie w oczy. Wieczorem Julek siedział z tatą na balkonie. Powietrze pachniało wrześniowym chłodem i świeżo skoszoną trawą. W oddali słychać było cykanie świerszczy. Tata podał mu kubek z gorącą herbatą malinową. Słyszałem, że dziś na dniu sportu mogłeś wygrać, a jednak się zatrzymałeś. Odezwał się spokojnym głosem. Julek spojrzał w bok. Tak, rywal się przewrócił, a sędzia tego nie zauważył. Mogłem pobiec i wygrać, ale wtedy... No właśnie, czy to byłoby zwycięstwo? Tata uśmiechnął się lekko. Synu, w życiu będziesz miał wiele takich momentów. Czasem nikt nie patrzy, nikt nie ocenia, a jednak coś w środku ci podpowiada. To nie jest fair. I to głos, którego warto słuchać. Bo honor to coś, czego nie widać, ale każdy czuje. To jak niewidzialny puchar, którego nikt ci nigdy nie zabierze. Julek wziął łyk herbaty i zapatrzył się w uliczną latarnię, która właśnie się zapaliła. Czyli można przegrać i jednocześnie wygrać? Dokładnie tak. Tata klepnął go w ramię. A ty dziś wygrałeś coś większego niż bieg. Wygrałeś z samym sobą i szacunek innych.
Chłopiec uśmiechnął się szeroko. Poczuł w środku ciepło, które nie potrzebowało pucharów ani medali. Wiedział już, że bycie honorowym to nie jednorazowa decyzja, ale codzienny wybór. Czasem najtrudniejszy, a jednocześnie najważniejszy. Pamiętajcie, honor nie zawsze daje medale, ale daje coś cenniejszego, szacunek i spokój we własnym sercu. Każda bajka kiedyś się kończy, ale następna zacznie się szybciej, jeśli klikniecie subskrybuj. Dziękuję, że jesteście.